Dzień dobry, dzień dobry, Vadim z tej strony. Wielu z Was dopytywało, kiedy jakiś nowy rejestrator w końcu u mnie na kanale, rejestrator samochodowy. No i dzisiaj nowy rejestrator samochodowy. Jakiś czas temu przesłano mi do przetestowania tą oto kamerę, kamerę od firmy Navitel, dobrze Wam znanej z mojego kanału YouTube'owego i z mojego bloga, kamerę Navitel R dwa osiem pięć i dzisiaj krótko o niej poopowiadam. Dodam jeszcze tylko dla formalności, że materiał oznaczony jest jako sponsorowany, ponieważ za tą kamerę nie zapłaciłem, tylko przesłano mi ją do testów, natomiast firma Navitel nie ma żadnego wpływu na to, co ja mówię i co ja sądzę o tej kamerze. Sam jeszcze nie wiem, co o niej sądzę, bo jeszcze jej nawet nie wyciągałem z pudełka. Także zapraszam Was na stół i zobaczymy, co tutaj jest w komplecie. Zamontujemy to w samochodzie, pojeździmy z nią trochę, trochę w dzień, trochę w nocy i zobaczymy, co to urządzenie potrafi. Tak jak powiedziałem, kamerę jeszcze w ogóle nie wyciągałem z pudełka, także będę to robił przy Was na żywo, prawie, że tak powiem. Zobaczymy tylko, co tutaj ta kamera oferuje nam według producenta. Mamy nagrywanie w dwa K rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p, dwucalowy wyświetlacz, złącze typu U S B C, no co, co już jest teraz standardem zgodnie z wymogami unijnymi. Obsługa kart pamięci do dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów, karty microSD obsługiwane są, mimo że to jest napisane S D. Mamy Night Vision, czyli taki system Navitela, to jest chyba nazwa handlowa tego systemu, poprawiający trochę widoczność sceny w nocy. Kąt widzenia tej kamery to jest sto czterdzieści stopni, sześciopowłokową mamy soczewkę w kamerze. Kamera jest przystosowana także do obsługi kamery wstecznej, czyli ma tak zwany dual record, natomiast tutaj w tym komplecie nie ma kamery wstecznej, ma oczywiście G-sensor, jak, jak to jest standardem w każdej kamerze, oraz tryb parkingowy. To tyle, jeśli chodzi o takie podstawowe rzeczy, które tutaj Navitel informuje na opakowaniu. W komplecie jest jeszcze dwunastomiesięczna licencja na Navitel Navigator, świetne mapy Navitela, których, które serdecznie polecam, używam ich od wielu, wielu lat i są naprawdę spoko. Tutaj dostajemy licencję na Androida bodajże chyba i na iPhone'a, jeśli się nie mylę, ale to jeszcze potwierdzimy. Dobra, zobaczymy, co tutaj mamy w środku. Jest oczywiście kamerka, zaraz do niej przejdziemy. Jest uchwyt na szybę, standardowa generyczna przystaweczka. Ostatnio z tego typu przystawką miałem problem którejś z kamer. Chyba tu będzie ten film, wyświetlę Wam go, jak nie zapomnę oczywiście, a często zapominam. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie tego typu problemu. Jest zasilacz samochodowy, ładowareczka, całkiem długi przewód, one przeważnie mają około czterech metrów i wtyczka U S B C. I już widzę, że wtyczka niestety nie jest kątowa, a szkoda, bo wejście zasilania jest z boku. Fajnie by było, jakby była kątowa, nie sterczy wtedy tak kabel. No ale to szczegół, ja się czepiam jak zawsze. Mamy licencję tą, o której wspomniałem, na mapy Navitel Navigator. I z tego co widzę, licencja jest na smartfony i tablety na systemie Android. Nie ma nic napisane o Apple'u. Jest instrukcja obsługi. Mamy też w komplecie dwie takie nalepki foliowe na szybę, dzięki którym można łatwo przyczepiać i odklejać kamerę bez brudzenia szyby. No i karta gwarancyjna. Także to jest cały zestaw.
Kamera, jaka jest, każdy widzi. Z przodu mamy dosyć spory obiektyw. Obiektyw jest z tego, co widzę, chyba szklany. Tutaj ta cała obwódka tego obiektywu to jest oczywiście tylko i wyłącznie element dekoracyjny. Z przodu mamy jeszcze głośniczek. Po boku mamy wejście na U S B C do zasilania oraz na kartę microSD. U góry jeszcze mamy szynę montażową do uchwytu. Montuje się go po prostu wsuwając tą szynę, także na najprostszy z możliwych montaży. Tutaj mamy przegub kulowy, także jest dosyć duża możliwość regulacji tej kamery do ustawienia sobie dowolnego na szybie. Zwykły standardowy uchwyt z przystawką, z przystawką zamykaną na wajchę. Podobno to jest jakiś fetysz to odklejanie, nie wiem, o co chodzi. I mamy tutaj ekranik. Ekranik, jak widziałem, jest dwucalowy. Po prawej stronie mamy pięć przycisków. Podłączmy zasilanie, zobaczymy króciutko, przelecimy się po menu, co tutaj nam Navitel oferuje. Ładne logo Navitela na dzień dobry, kamera się włącza niemal natychmiast. Karta włożona i co? I zaczął od razu nagrywać na dzień dobry. I co my tutaj mamy? Na dole wyświetla nam się data i czas aktualny, jeszcze jest nieustawione, pierwsze włączenie, więc zaraz to ustawimy. Kamera zaczęła od razu nagrywać. Mamy informację o tym, że nagrywa w tysiąc czterysta czterdzieści p, czyli tak zwanym dwa K. Obok jest ikonka z tego, co mniemam, że nie jest podłączona kamera wsteczna i zapomniałem właśnie o tym, tu jest jeszcze złącze do kamery wstecznej. Navitel takie akcesoryjne kamery oferuje, można sobie tutaj taką podpiąć. Mamy informację, że nagrywa dźwięk oraz że jest obecna karta pamięci. Menu na dzień dobry jest po angielsku. Poszukamy zmiany na język polski. Ustawienia. Troszeczkę się zmieniło te menu w porównaniu z innymi kamerami poprzednimi, które testowałem. Wygląda ciutkę inaczej. Zatwierdzamy. Dobra, jeszcze spróbujemy wyłączyć tą pikawkę. Dźwięk klawiszy wyłączony. O, i teraz będzie nam się lepiej przeglądało to menu. Mamy jakieś podstawowe ustawienia typu rozdzielczość nagrywania, tego czy mikrofon jest włączony, ma być włączony czy wyłączony. Jeżeli nie chce ktoś, żeby się dźwięk rejestrował, ja przeważnie to wyłączam właśnie, po co ma ktoś później słuchać tego, co ja gadałem za głupoty. Tryb parkingowy i G-sensor, ustawienie czułości G-sensora, aż trzypozycyjne, czyli niski, średni, wysoki oraz możliwość wyłączenia. Ja przeważnie ustawiam sobie na tryb średni. Kolejna pozycja menu to jest menu odtwarzania. Tu w zasadzie można ustawić tylko i wyłącznie głośność tego, jak ma odtwarzać. Kolejna opcja to możliwość sformatowania karty S D. Zawsze warto to zrobić na dzień dobry, szczególnie jak jest nowa karta, żeby nie było żadnych problemów z nagrywaniem. Formatowanie powiodło się. Ustawienie aktualnego czasu. jedenastego kwietnia, kiedy to nagrywam. Godzina dziewiętnasta zero dziewięć.
Zatwierdzone. Częstotliwość pięćdziesiąt sześćdziesiąt herców, nieważne. Uśpienie ekranu, czyli można wyłączyć sobie podświetlenie ekranu, jeżeli nam będzie przeszkadzało w trakcie jazdy. Ustawienie języka, ustawienie trybu U S B. W trybie U S B można przestawić jako pamięć masowa bądź ładowanie. I tyle. Cała pozycja menu i jakieś informacje systemowe. O, tutaj mamy wersję oprogramowania. Prosta kamerka typu podłącz i, i zapomnij po prostu, i to jest kamera, która ma wykonywać jedną, jedyną rzecz, czyli nagrywać wszystko to, co dzieje się przed samochodem, bądź też przy użyciu kamery wstecznej to, co się dzieje za samochodem jednocześnie na kartę, i po prostu ma nam się przydać wtedy, oby się nigdy nie przydała oczywiście, ale ma nam się przydać wtedy, kiedy coś się na drodze wydarzy, będzie jakaś sytuacja sporna. To jest właśnie główne zadanie tego typu kamer. To nie jest kamera do tego, żeby nagrywać jakieś produkcje kinowe, kurczę, wspomnienia z wakacji czy cokolwiek innego. To jest rzecz, która jest cholernie przydatna. Ja kamerami samochodowymi zajmuję się już od ponad jedenastu lat. Kamerami samochodowymi, rejestratorami samochodowymi od ponad jedenastu lat. Pierwszy artykuł na moim blogu był w dwa tysiące trzynastym roku. Później wielokrotnie opisywałem, testowałem najróżniejsze kamery samochodowe, rejestratory. Robiłem też testy i pisałem artykuły do różnych portali motoryzacyjnych i nie tylko motoryzacyjnych na temat tego typu urządzeń. I ja jestem no, trochę maniakiem kamer samochodowych, najróżniejszych. Natomiast ja nie mam jakiegoś takiego gadżeciarskiego hopla, wiecie, na tym, na tym punkcie. Dla mnie jest to tak zwany dupochron. To jest najlepsze określenie. To jest rzecz, która ma po prostu zapisać sytuację sporną, sytuację konfliktową na drodze. Wielokrotnie mi, moim znajomym, mojej rodzinie przydała się tego typu rzecz, kiedy była jakaś kolizja, kiedy była jakaś sytuacja sporna typ z policją czy ze strażą miejską, gdzie twierdzili jedno, a nagranie na kamerze pokazywało co innego. Wtedy to się przydaje. To mówię, nie służy do nagrywania filmów z wakacji, <laughs> to służy do tego, żeby mieć po prostu dupochron, albo żeby wiedzieć, co się odwaliło po prostu, no bo tak samo to nagra sytuację, kiedy ja, ty, wy zawinicie. Także to działa w dwie strony, o tym należy pamiętać. Dlatego ja między innymi najczęściej wyłączam dźwięk w kamerach <laughs> samochodowych, w rejestratorach, żeby po prostu było słychać tego w razie, kiedy trzeba będzie to odtwarzać i użyć jako, nazwijmy to dowód, bo nie wiem szczerze, czy to może służyć jako dowód w sądzie, natomiast dowód, żeby udowodnić swoją niewinność, bądź też potwierdzić swoją winę jak najbardziej. Materiał zapisany za pomocą tego typu kamery do tego jak najbardziej wystarczy i jako argument przed chociażby policją, która będzie twierdziła, że przejechaliście na czerwonym, a było bursztynowe, nagra się. Po to ja używam kamer i po to tym tematem się zajmuję już naprawdę od wielu, wielu, wielu lat. Ale nie o tym, bo to taka mała dygresja na temat tego, po co komu w ogóle kamera samochodowa, bo często takie pytania dostaję, po cholerę ci to w ogóle. Właśnie po to. Montujemy to w samochodzie, pojeżdżę z tym trochę, obejrzę sobie materiały, mi to zajmie kilka ładnych dni, wy to właśnie w tej chwili zobaczycie i wtedy wrócimy z jakimiś wnioskami na temat tego, jak ta kamera sobie radzi w różnych warunkach atmosferycznych. Kamera zamontowana, także w tej chwili wjeżdżają nagrania, co nagrała w dzień, co nagrała po zmroku.
Spróbuję teraz na bieżąco pokomentować. Tutaj widzicie ten biały Peugeot, który przed nami jedzie, na tablicy są widoczne elegancko, to po prawej czerwone tam przemknęło, też było super, te tablice widać. E, tutaj, gdzie te ciężarówki jadą, one są w rogu kadru, e, po lewej stronie też tablice są całkowicie rozpoznawalne. Na skrzyżowaniu tutaj widzimy szeroki kąt tej kamery i tego człowieka, który idzie, i po prawo obu stronach drogi można zobaczyć, co się dzieje. E, gdyby coś nam tu wyjechało, no to to by było od razu widoczne. Przejście dla pieszych także, jak pieszy tam stał, gdyby nam wkroczył na jezdnię, to byłoby od razu to widać. W lesie tak samo pobocze, obie strony są widoczne. Tutaj mamy taką drogę straszną, też widać doskonale po jednej, po drugiej stronie, gdyby jakaś zwierzyna nam wypadła czy cokolwiek. Także te rzeczy są jak najbardziej widoczne. Także tablice rejestracyjne super. Skrzyżowanie tutaj w jakiejś miejscowości, także to Chojnice chyba są, także i na obu pasach tablice są widoczne doskonale. Tutaj mamy rondko i ono jest praktycznie całe objęte, więc widać doskonale, gdyby nam ktoś tutaj z boku, że tak powiem, chciał przyłożyć. I również znowu tablice w takiej pogodzie jak ta są super widoczne. Tutaj troszkę szybsze przemieszczanie się przez jakąś tam miejscowość. Jest jakiś korek, widać i chodnik, i oba pobocza i doskonale widać tablice rejestracyjne, także w tym przypadku tutaj na drodze takiej czteropasmowej. Tu nam zrobiło się ciemno, jakieś B M W, o dziwo zauważcie, że ma kierunkowskazy. Zaraz to się potwierdzi, także ma lewy, także rewelacja. Tu jest po prostu zmierzch, jeszcze trochę padało, więc warunki dosyć trudne. Wiadomo, że na szybie jakieś refleksy, ale mimo to tablice widać i zauważcie też, że nie ma tego efektu takiego oślepiania za bardzo. Wiadomo, że jak światła z przeciwka są, tak jak tutaj po lewej stronie samochody, ten akurat nie miał tablicy <laughs> rejestracyjnej, ale mimo wszystko widać je dobrze i te światła nie oślepiają tych tablic, czyli ta kamera sobie dosyć z tym radzi. Tutaj już całkiem zmrok nastał i też nie ma aż tak silnego tego efektu, takiego oślepiania kamery. Wjeżdżamy w jakąś ciemną tutaj uliczkę totalnie bez oświetlenia. Też jest fajnie, też jest super. Duże kontrasty, tutaj mamy migające ostro światło, takie ostrzegawcze. Też moim zdaniem super to nagrywa, podobna sytuacja tutaj. Tutaj na tym skrzyżowaniu też doskonale widzieliśmy obie strony tego skrzyżowania, ale co innego chciałem zauważyć, że są tu lampy sodowe, które no tutaj kamera ma problem z balansem bieli. Tutaj totalna ciemnica, też moim zdaniem bardzo, choć jest duże ziarno, to naprawdę bardzo fajnie kamera sobie radzi, aż widać strukturę nieba, chmury i tym podobne rzeczy, także jest duża naprawdę rozpiętość tonalna tej kamery. Dynamiczna jazda po obwodnicy trójmiejskiej, bardzo podobnie, warunki dosyć ciężkie, a mimo wszystko widoczność uważam jest spoko. Balans bieli, to tutaj kamera klęka troszeczkę przy sodowych lampach i przy ledowych lampach.
Dla tych, którzy jednak wolą, żeby dźwięk się nagrywał, próba mikrofonu, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, trzy, jedenaście, trzynaście, tak słychać. Mówię dosyć głośno, bo głośny mam samochód. Ale teraz będę mówił normalnym takim głosem, jak przeważnie rozmawiam, także to kolejna próba, raz, dwa, trzy, trzy, jedenaście, dwanaście, trzynaście. To była próba mikrofonu, kamery Navitel. Kilka słów jeszcze o wyświetlaczu. Przejeździłem z tą kamerką w sumie ponad tydzień i w busie tutaj w kamperze, i w moim Cadillacu. Co prawda oba auta mają ścianę grodziową za sobą, więc nie do końca jestem w stanie ocenić, jak będzie się zachowywał ten wyświetlacz w jakiś słoneczny dzień, kiedy będzie przez tylną szybę na niego światło padało. Natomiast jeżdżąc i busem, i, i tym moim Cadillaciem, czyli Volkswagenem Caddy, i w dzień, i w nocy ten wyświetlacz zachowuje się poprawnie, można tak powiedzieć. No, jest, są to dwa cale, więc nie za wiele tam na tym widać, aczkolwiek no, jakiś tam podgląd tego jest, co ta kamera nagrywa, jeżeli ktoś tego potrzebuje. W nocy nie razi po oczach, w dzień wszystko było widać doskonale, także, także tu nie mam żadnych zastrzeżeń co do, jeśli chodzi o wyświetlacz. Kamera przez ten cały okres, kiedy ją testowałem, zachowała się nienagannie, nie zawieszała się, nie zakłóca radia, bo czasami się zdarza, że zasilacze kamer potrafią radio zakłócać. Tu nic takiego się nie działo, działa to bezbłędnie. Kompletnie nie mam się do czego doczepić, poza tym yy, przewodem U S B, który mógłby być kątowy, także to apel do Navitela, żeby, żeby ten przewód robili po prostu kątowy. W niektórych modelach kamer to robią, a, a tutaj akurat nie. Także to jedyna rzecz, do której się mogę czepnąć, szukając już bardzo, bardzo na siłę. To po prostu jest dobra kamera, po prostu jest dobra kamera. Jakość nagrywania widzieliście przed chwilą i w dzień, i w nocy. Uważam, że jest naprawdę bardzo dobrze. Ten, ten obrazek jest szczególnie fajny w ładny, słoneczny dzień, no ale to nie dziwota, większość kamer sobie wtedy radzi doskonale, choć ten obraz tutaj jest naprawdę taki bardzo plastyczny, fajny. Tutaj nie ma włączania jakiegoś trybu H D R czy coś takiego, nie wiem, czy ten tryb jest wbudowany, czy nie, ale no, no widać, że ten obrazek jest naprawdę bardzo, bardzo ładny, szczególnie tam w końcówce e, nagrań dziennych, kiedy tam było takie rądko, piękna słoneczna pogoda, słońce w plecy, no, no kurczę, rewelacja. No, tak jak z GoPro, Holender jasny, tak to wygląda. W nocy także jest naprawdę super. Ja jestem zaskoczony szczególnie czułością tej kamery. Oczywiście jest szum, oczywiście jest, jest ziarno cyfrowe i widać, że to ta kamera podbija bardzo mocno sobie czułość, żeby rejestrować scenę, ale widzieliście ten kawałek drogi tam taki totalnie ciemny, kiedy wyjeżdżałem na, na gdańską obwodnicę. Żadnej, żadnego oświetlenia po jednej i po drugiej stronie. Co więcej, jechałem tylko z jednym światłem mijania, bo mi się żarówka przepaliła w, krótko wcześniej i no kurczę, tam było wszystko widać, nie? Także no naprawdę bardzo fajnie sobie to radzi w nocy. Też ten efekt taki oślepiania tablic rejestracyjnych przez, przez światła samochodu jest no minimalny, naprawdę minimalny. Oczywiście nie da się tego uniknąć całkowicie, ale Ale bardzo fajnie sobie to radzi. Także to chyba tyle, jeśli chodzi o kamerę Navitel R dwa osiem pięć dwa K. Kolejna naprawdę porządna kamera tej firmy, którą mam okazję testować. Rzadko się zawodzę na tych kamerach, naprawdę już kilkanaście modeli kamer przez te wszystkie lata od firmy Navitel przez moje ręce przeszło i to są naprawdę pojedyncze przypadki, kiedy, kiedy coś tam gdzieś nie pykło i, i może nie było do końca tak, jak być powinno. To jest naprawdę dobra, porządna kamera, dobrej jakości obrazu, fajnie nagrywająca w nocy, super nagrywająca w dzień. Mogę ją z czystym sumieniem polecić. Tyle, do następnego.